No, kochane dzieci, mam tu dla was ho, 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 ho.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z G cztery Skins. Po bardzo długiej przerwie stwierdziłem, że zrobię wam specjal świąteczny i to nie byle jaki specjal, bo jeden z was będzie mógł przepieprzyć moje pieniądze. Ze mną jest mister
Witam serdecznie.
I dziś masz Dzień Dziecka. Możesz zrobić z tymi pieniędzmi co tylko zechcesz. Więc mów mi, co otwieramy, co robimy.
Hmm. To po pierwsze bym może poprosił is S-Profit, bo jak wszyscy wiemy, to jest S-Profit. To je, to nie tak, że gówno dropnie.
Gdzie to jest?
Eee, gdzie to jest?
Aha.
Ciężkie pytanie.
<laughs>
<laughs> Zjechałem gdzieś sobie w dół i... Dobra, weź na samą górę i easy win.
Na samą górę powiadasz i gdzie?
A, na, najpopularniejszy filtr. A czekaj, bo mam wzięty od gracza, a nie ten.
A.
Dobra.
Otwierać tą skrzynkę od graczy?
Ja nie otwierałem.
Ja, czy ja mam otwierać?
A to weź od graczy. Jak cię stać?
Easy win, ale za dwadzieścia siedem groszy.
To otworzymy takich dwieście.
Nie, nie, to się da tylko po pięć. Nie rób mi tego.
Otw- otwórz dziesięć.
No dobrze, niech będzie. Ale jak mi wypadnie ten karambit, to ci go kurwa wypłacę.
Ja mam nadzieję, że dostanę jakiś procent.
Och, dobrze.
<laughs>
<laughs> Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze pięć.
No, <laughs> już mi, już mi serce stanęło.
Jeszcze pięć.
O, ale się nie liczy. Już ci go nie dam.
Jak to nie dasz? I jeszcze pięć.
Okej.
<laughs> Ostatnie pięć.
To jest ustawione. <laughs>
dwadzieścia pięć już. I boom. Nie no, nie ma szans.
I trzy by wypadły.
<laughs>
Ja już skończył z YouTube'em chyba.
Już się nie opłaca.
Nie, to mało pieniążka, tylko trzy tysiące.
Co to jest? To czekaj, teraz wezmę.
Dobra, panie kochany, co dalej?
Proszę od C S Ludzik Go.
Co?
I na... No można...
W sensie graczy?
Właściwie nie gracze, te drugie. No tam jest C S i Ludzik Go.
A, no, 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 no.
No. No i tylko jedną stratę poproszę.
Już.
I poproszę pana Traitora. Raz.
Okej. Mister Zdrajca.
Troszeczkę niżej. Nie, to ty jesteś zdrajcą.
Traitor jest zdrajca.
No właśnie ty jesteś zdrajcą, dlatego to otwierasz.
Ta skrzynka jest zdradziecka, dlatego nie da.
A tu boom.
Nie no kurwa! Pięknie.
No. Wszystko dzięki mnie.
Wiem.
Cudownie, że wiesz. Ile nam zostało, proszę powiedzieć.
sto dziewięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt sześć.
Okej. To poproszę zakładkę All In.
O nie.
Oj tak. Hmm. To poproszę może pięćdziesiąt procent Elemental. Razy pięć.
Dobra, to odda. Te skrzynki zawsze oddają.
Kurde, to szkoda. Cześć dla mnie.
No, oddało.
Cześć moja, przypomnę. Potem się rozliczymy.
<laughs>
Ile tam jeszcze? Jeszcze trochę.
sto dwadzieścia cebulionów polskich.
To żeby nie poszło za szybko, poproszę Cyrexa. To jest w tej samej kategorii All-in.
Okej.
No i pięć razy. Do skutku. Powiem, kiedy stał.
Już nie, nie wiem, co to jest za skrzynka, więc może być strata. Nie pamiętam ile saj... O nie, dobra, będzie strata.
Jaka strata.
Strata kastrata, chłopie.
Jeszcze raz. Stać się.
Chcę, żebym ja bezdomnym został. Uuu, dobrze.
Jeszcze raz.
Nie, to w ogóle nie oddaję ten U S P.
O to chodzi.
Wy, wypadły mi trzy, a i tak strata. No jakby było pięć. Więc Factory New chyba na górze. Minimal wear.
<clears throat> Dobra, proszę pana.
Gówno warte.
Zostało pięćdziesiąt siedem złotych. pięćdziesiąt siedem złociszy. To poproszę może... Hmm. Dobra, mam pomysł, ale ci nie stać. Nie.
Można sprzedać. Albo masz jeszcze kontrakty, masz upgrader.
A ja się nie znam, gościu. Ja jestem jeden z tych, który po prostu otwiera dzienne. <laughs> mm. Poproszę Dragonfire'a. Ta sama kategoria. All in.
To jest wyżej. Tutaj.
No.
Pięć razy!
No okej. No jakby dwa wypadły.
Tak jest jeden, więc zarąbiście.
Średnio.
Jakie średnio.
No średnio, ledwo się zwróciło.
<laughs> Ledwo, ale zwróciło. To teraz poproszę na samą górę.
Chodzi o to, żeby zarobić.
Na skrzynki użytkowników. I lecimy z S-ą. I po pięć.
Ile tu jest? zero przecinek zero zero jeden procent. To nie siądzie.
A, a tu pięć, a tu cztery.
<laughs> No, jasne. Prędzej mi kutas na czole wyrośnie.
Chociaż jedno... Adrenalina jest.
Ani trochę.
Nie no, czasem jest już tak blisko, że... Że aż za blisko, żeby było prawdziwe.
To jest, to jest niemożliwe. To ci się po prostu, to się po prostu nie może udać.
Jak to niemożliwe?
<laughs> Tak szczerze.
zero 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 jeden jest.
Super. Ale to nie dla nas.
Jakby było na moim koncie,
O, jakby tu siadło. Byłbym zadowolony.
byłoby już za dobrze. Mm.
A to wszystko do mojej kieszeni. O, już myślałem.
Chciałbyś. Dla mnie jedna trzydziesta. Ale to...
Jedna setna.
Jedna tysięczna byłaby fajnie. No bo mamy jeden pięćdziesiąt osiem. Hmm.
No, jeszcze trochę.
Tak.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Chciałem podmuchać.
jeden pięćdziesiąt osiem. To ja poproszę... Nic tu nie ma. Też wgrać. Trochę niżej jest.
On jest tu, czy trzeba szukać?
A, a daj więcej. Raz dałem więcej i było. Dokładnie.
Stać się?
Z pięć? Tak.
Stać się. <laughs> Jupitera nie stać.
I A K czterdzieści siedem Wulkan. Chuj mi w dupę.
dwadzieścia sześć groszy.
Więc musimy przejść na kontrakty albo upgrader.
Nie, jest coś fajnego.
Czekaj, czy oni usunęli upgrader, czy mi się wydaje? Nie no, nie gadaj, że usunęli upgrader. Nie ma upgradera!
Tak nie wiem, co to jest.
Takie coś, że ci się kręci, albo dostajesz wszystko, albo nic.
A. <clears throat> Okej.
Ja proponuję zrobić kontrakty z tego gówna.
Nie no, dawaj na samą górę. Jak wszystko, to wszystko.
Co na samą górę?
No, te, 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 te. Skrzynki. Dobra.
A, skrzynki, ale już pieniędzy nie mam.
Masz dwadzieścia sześć groszy.
Uuu, ładne. Szkoda, że nie da się tego automatycznie dać.
No.
Możemy zrobić kontrakt ze wszystkich itemów i zobaczymy, co wyjdzie.
Daj wszystko.
Nie da się wszystkiego naraz.
Let's go.
Trzeba po dziesięć.
Serio. Why?
No skam.
Dałbyś mi to wszystko na konto. <laughs> Dla wiernego widza.
Nie? Ja ci dałem się pobawić moimi pieniędzmi.
Daję komentarze dla zasięgu, a ty co?
Wyróżniłem cię i dałem ci się pobawić. To musi być wystarczająco.
Widzicie, jak chcecie wystąpić na filmiku, to musicie pisać komentarze dla zasięgu. I dawać łapki w górę.
Na przykład. Możecie też zadowolić mnie w inny sposób. <laughs> Na przykład pisząc Krecikowi komentarz od Krejtowi, ja przepraszam, użytkownikowi Kraj YouTube komentarz o, o treści Krecik. Bardzo się ucieszy.
Czy to ten słynny krecik? Czy inny krecik jakiś?
Co?
To ten krecik?
No, Kraj YouTube.
Ten, o którym tyle słyszałem.
Tak, szkoda, że teraz nie pokazuje się, ile kosztuje dany item. No trudno. Coś czuję, że będzie duża strata.
Już, już końcówka. Jaka strata? Na plus wyjdziesz, mówię ci.
Mhm. Dobra, skończyły się te cyfry.
I mamy cztery najdroższe itemy.
Jakie najgorsze?
Najdroższe.
Do wymiany.
Okej. sto osiemdziesiąt osiem złotych wychodzi.
I zrobisz grosza. Dobra, dziesięć groszy.
Nie, sto sześćdziesiąt będzie. dwieście trzydzieści! Wow, zwróciło się!
No.
Dobra, wyszedłem.
Jeszcze, jeszcze raz.
Nie da się z jednego, nie da się z jednego.
Do it. Nie?
Nie.
Kurde. Jak się szkoda.
Widzisz, wyszedłeś na zero. Prawie. O. Mm.
Ty, jedna tysięczna dla mnie.
Nie?
Tak.
To będzie na odcinki?
Umawialiśmy się.
To będzie na odcinki.
Wszystko, wszystko jest nagrane.
<laughs> Jest nagrane. <laughs> Ale ja jestem youtuberem z kamerą, chłopie.
A ja jestem widz z dyktafonem.
Jestem biedny. Widzisz, ile ja mam groszy? dwadzieścia sześć groszy mam.
No ja mam zero przecinek dwadzieścia dwa dolara.
Super. Więcej ode mnie.
<laughs> Nie znasz się. Przepraszam. dziewięćdziesiąt sześć groszy.
No właśnie. No, to kontynuując, ja dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli chcecie wystąpić w odcinkach, to bądźcie grzeczni, a może kiedyś się do was odezwę. Pa, pa.
Albo po prostu bądźcie mną. Cześć.